Witajcie, z tej strony Damian. Dzisiaj trochę inaczej, ale koniec końców i tak ze Szwecji. Ale oczywiście przed prezentacją samochodu zapraszam Was na naszą grupę facebookową. Link do tej grupy będziecie mieli w opisie filmu, także klikajcie, dołączajcie, kanał subskrybujcie, a filmy lajkujcie. A więc tak, tytułem wstępu dzisiaj będziemy oglądać Peugeota Partnera. Partnera tego sprowadziliśmy około 2 lata temu ze Szwecji dla mojego ojca. Był to jego firmowy samochód, firma Amir, okna, drzwi i przyszedł czas na wymianę. Krótko mówiąc, samochód oczywiście bezwypadkowy, żadnych grubych napraw przy nim nie było robionych. Oczywiście przyjechał na kołach. Gdzieś tam, jeżeli pogrzebiecie na Facebooku, na pewno ten samochód gdzieś zdjęcia w Szwecji są, jak go ściągaliśmy. Ale do sedna. Samochód z 2016 roku z silnikiem 1.6 HDI. Jest to wersja już poliftowa, różni się tą tutaj atrapą. Ma też światła LED do jazdy dziennej, ma światła przeciwmgielne. Fajnie, bo samochód ma białe zderzaki, białe klamki, białe listwy, podobnie jak Ekspert, którego nagrywaliśmy wczoraj. Mi to się osobiście podoba. Co ojciec tutaj wymieniał? Oczywiście na start wymieniliśmy rozrząd, także rozrząd przyszły właściciel ma jeszcze spokój, bo ojciec dużo nie jeździ, także spokojnie będzie można tutaj jeszcze jeździć i jeździć. Tak samo opony letnie są nowe, też kupione przez mojego ojca. 2 sezony bieżnikowo, naprawdę super, nie trzeba się o to martwić. Zimowe muszę sprawdzić, ale wydaje się mi bardzo mocno też, że były kupowane nowe albo są szwedzkie. Tego wam na chwilę obecną nie potwierdzę. Wizualnie tak nie za bardzo mamy tutaj się czego czepiać. Tak mówiąc szczerze, mamy dodatkowe orurowanie. Jeżeli ktoś będzie zainteresowany, możemy też dodać orurowanie do przodu, bo oryginalnie było, lecz nam to się nie podobało i zostawiliśmy tylko rury boczne. Auto nie ma wgnieceń, nie ma rys. Naprawdę jest bardzo fajnie zachowane. Z tyłu mamy hak, mamy czujniki parkowania. Listwa była oklejona taką folią ochronną. Mimo tego, że była oklejona, no troszkę ten zderzak tutaj widać na tym białym, ale i tak jest bardzo dobrze. Czujniki parkowania działają, wszystko jest sprawne. Z boku mamy drzwi suwane, co jest na plus. Tu jakiś delikatny odprysk.
Mamy elektrycznie składane lusterka. Też jest to fajne. Chodźcie, zobaczcie, jak to w środku tutaj wygląda. Jest to wersja trzyosobowa. Poduszkę możemy sobie wyłączyć. Oleje, ojciec wychodzi z założenia, że wymieniamy co 10 tysięcy. Ściana grodziowa bardzo dobrze, w nienagannym stanie. Tutaj jeżeli chcemy coś dłuższego sobie przewieźć, kładziemy sobie fotel, oparcie i możemy sobie coś dłuższego włożyć. A tutaj jakieś delikatne na klamce. Naprawdę nieszkodliwe, że tak powiem. Drzwi jeszcze się jeszcze bardziej otwierają na płasko, ale nie będę tego pokazywał. Jedną ręką będzie mi to ciężko zrobić. I auto też ma bardzo fajny przebieg. Serwis olejowy chyba jest za 3-4 tysiące kilometrów dopiero. Także też na start nie musimy tego robić. No paka, uważam, jest w bardzo fajnym stanie. A czemu go sprzedajemy? Bo ojciec chciał samochód w automacie i już też sprowadziliśmy ze Szwecji z automatyczną skrzynią biegów. Fotel kierowcy podgrzewany. Tutaj mamy, możemy sobie zdezaktywować czujniki parkowania, tryb eko. Tutaj ustawiamy lusterka, bądź je też składamy. Auto ma na chwilę obecną 150. Dziś poczekajcie, kluczyk mam.
Już sekunda. Mamy klimatyzację, grzane fotele. Mamy też tempomat 159 tysięcy kilometrów. Tutaj jak zwróciłem uwagę, nie ma pokrętła, gdzieś tam przy czyszczeniu w środku gdzieś ono to uciekło. Zamówiłem, niestety przyszła inna, także mam nadzieję, że jak przyjedziesz oglądać ten samochód, już pokrętło będzie. Poduszka pasażera, jak i kierowcy. Kierownica jest skórzana. Podgrzewane lusterka. Klimatyzacja sprawna, elektrycznie sprawnie, mechanicznie też jak najbardziej w porządku. Także z mojej strony to wszystko. Mam nadzieję, że przyjdziesz zobaczyć ten samochód. Dziękuję, że obejrzałeś go ze mną. Pozdrawiam.